<laughs> Skubany!
Kocie!
Ja to biorę, że on teraz opierdziela. Po coś ty mnie wziął? Trzeba było żarcie dać.
Nie zrobię nawet jednego zdjęcia. Torba wpadła. Nie szkodzi. No kicie. Tylko teraz pan uważa, bo tu siatka pod spodem, żeby pan się też na siatkę nie nadział.
Pokażcie sąsiadce, że faktycznie kot był.
No jeju, jeju.
Gdzie się lina kończy? Nie kończy się tu gdzieś?
Co jeszcze?
Lina się nie kończy?
Nie, spokojnie. Czekaj. Uważaj.
Łap kocura. Ja sobie dam radę.
Czekaj.
A, uważaj.